Hej, tu Aitra. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku mini poradników do gry Anno tysiąc osiemset. Dzisiejsze pytanie to, jak można dodać więcej statków do szlaku handlowego? Kiedy macie jakiś szlak handlowy i stwierdzacie, że ok, szlak jest poprawny, spełnia swoją funkcję, ale brakuje tych towarów i chcecie, aby następny statek również krążył po tym samym szlaku towarowym i robił dokładnie to samo. Jak możecie to zrobić? Aby dodać kolejny statek do istniejącego szlaku handlowego, musicie przede wszystkim mieć gotowy statek i zapamiętajcie jego nazwę. U nas to jest ulicznik cztery. Teraz idziemy do szlaków. Tutaj wybieramy szlaki. Następnie musicie odnaleźć ten szlak, który Was interesuje. Możecie jak najbardziej użyć tego filtrowania. I mnie interesuje ten szlak. To jest szlak, który przywozi mi dużo desek do Crown Falls. Widzimy, że na tym szlaku pływa póki co jeden statek, a ja chcę, żeby na tym szlaku pływały dwa statki. Wybieram ten szlak. Otwiera mi się ten szlak, widzimy, jakie tu są wydane rozkazy, co ma być skąd zabierane, gdzie ma być rozładowywane. I teraz chcę dodać drugi statek. Klikam ten duży guzik plus tutaj, a następnie muszę odnaleźć mój statek. I widzimy, że zostały już dwa statki przypisane do tego szlaku. Klikamy akceptuj. Możecie zobaczyć, że tutaj są już dwa statki na tym szlaku. I jak wyjdziemy, to zobaczymy, że drugi statek również ruszył. I w ten sposób możecie dodawać więcej statków, które będą krążyły na tym samym szlaku i będą wykonywały dokładnie te same polecenia. W tym odcinku to już będzie wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, dajcie kciuka w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Jeśli macie jakieś pytania, uwagi, komentarze, to zostawiajcie proszę w komentarzu pod tym materiałem. A tak życzę Wam już miłego dnia, przyjemnej gry z Anno i do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć!